Siema Mario.
No, siemano.
Siema, co, challenge?
Siema.
No niestety lewą ręką.
No, będę te szóstromy otwierał. No, mówi nagrywający, że kiedyś jadł, to nie wiem, no ja będę...
No kiedyś próbowałem, a nie jadłem.
Tutaj mam przyrządy, będę ten, albo Magda Gessler, albo Krzysztof Makłowicz.
<laughs> O Jezu.
Tutaj mam widelce, dwa, jeden oczywiście dla nagrywającego, a drugi dla mnie, a łyżkę dla nagrywającego do zalewy tej, żeby próbował zalewy.
No na pewno to zjem, spróbuję. <laughs> No dobra, spróbujmy.
No, dobra.
Mario, to jest challenge.
Idziemy na pełny ogień. Nie spierdoli się ten stół? O kurwa. Kurwa. Weź otwórz taki bądź młodek, to napuchnięte dziadostwo. Kurwa.
<laughs> Mówiłem, że popłynie. No to już teraz możesz otwierać. Nie, ja tego nie tknę, chłopie.
Kurwa, to otwórz taki bądź mądry.
Ale zapachu nie czuć, wiecie? Przewiew jest taki, że zapachu nie czuć. No poważnie, stoję, nawet nic nie czuję.
Jakieś piwne, bo to co ty miałeś kiedy
Ale to zobacz, jaki przewiew wiatru jest.
Kurwa. Pierdolą się.
No już powoli czuję. No.
Ale trzeba się słoiku.
No ciężki temat z tym otwarciem chyba będzie.
No otwarcie, otwarcie.
Kurwa. Tak? Kurwa.
Capi. No niestety capi już. No już capi naprawdę.
<laughs> Ja nic nie czuję, kurwa.
<laughs> Zaraz spróbujesz, to poczujesz.
Kurwa, się otwórz to na razie. Się męczyć, kurwa. Nie wiem, czy to tak śmierdzi? Nie wiem. Albo ja nie czuję, albo nie wiem co.
Twardziel.
No kurde, patrzcie. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Kurwa, otwiera się do chuja, bo kurwa się już.
Nie, ono pierdoli tą puszkę. <laughs> Szczerze mówiąc, owali ją. O kurwa.
Kurwa, chwilę otwierania, do chuja.
Dobra, tylko nie pryskaj na mnie.
A drugi challenge to mamy późniejszy. Ale to już z Martą się musisz dogadać. Zaraz spróbuję to przyłożyć rękę. Otworzysz to dzisiaj czy nie? Dobra, już mam. To jest drugi challenge. Pasta wasabi, ale to już nie na dzisiaj, na następny film. Nie wiem, jak ty to zjesz. Ja tego nawet nie tknę. Na pewno będę haftował. A chcesz spróbować?
Kurwa.
<laughs> Nic. Nic go nie rusza.
Nie wiem, ja nie czuję. Kurwa, chodzić, kurwa, nie mogę.
O Boże, zaczyna się. Najpierw... Kurde.
O. Sorry, otworzyłem tak, ale otworzyłem. No, teraz, moi drodzy, chlebka mam, tutaj nagrywający pluję, nie wiem czemu, ale jeszcze z tym. No teraz najgorsze przede mną, no. Dobra. A, miałem odczekać 5 minut. Poczekajcie, czekam.
Dobra, nie ma czasu, bo ja 5 minut nie będę nagrywał. Ja nie mogę pauzy wrzucić.
No dobra.
Albo challenge, albo nie.
Bo to sporowate. Kurwa, jeszcze z ogonem, to ty śledzie, to są to ryby nie śledzie. To ja mam ogon jej? Sorry, teraz poczułem.
<laughs> Wiedziałem. Nie daj. <laughs> Nie daj się. Ja zjadłem.
O kurwa. Sorry, ale chyba przegram zakład.
<laughs> Mówiłem, przegrałeś.
Ale chyba przegram.
Przegrałeś.
O Jezu.
<laughs> Przegrał. Przegrał zakład. Ja zjadłem. Jedno. <laughs> Wali jak huk.
O kurwa, o.
No weź się przełam, kurwa. Nie wpierdolisz. Ja wpierdoliłem jednego. Jednego wyżgałem, drugiego wpierdoliłem.
Nie wiem, zaryzykuję, ale...
Przez chleb przełóż na pół. Ty i wódka by nie pomogła tobie.
Nie.
No chuj, nie ma wódki.
No przegrałem, sorry.
Przegrałeś, no. Tragiczne są, nie?
Dobra, wyłączę tu kamerę.